Jesteśmy właśnie w miasteczku Audi. Tak wygląda miasto przyszłości według Audi, kiedy nie istnieją inni producenci samochodów marki premium, tylko ten z czterema pierścieniami na masce. Oczywiście to jest marzenie tego producenta. BMW i Mercedes wciąż trzymają się mocno, ale to jest nowy samochód, który Audi chce zaprezentować i wprowadzić niedługo na rynek. A3 model Cabrio. Zobaczcie z tyłu, samochód jest bardziej proporcjonalny od A3, którą zastępuje, dlatego że bazuje na modelu A3 Sedan. Ma nieco wydłużony tył, nadający mu bardziej dynamicznych proporcji, ma większy bagażnik, no i przede wszystkim jest nieco dłuższy. Samochód ma miękki dach, który, jak zapewnia Audi, ma dobrze izolować także w czasie zimy, więc nie dziwi nas to, że samochód jest prezentowany jesienią. Audi chce udowodnić, że te pojazdy są w stanie sprostać każdym warunkom atmosferycznym. Jeżeli ktoś będzie chciał zamówić sobie taki samochód, będzie musiał jednak poczekać do początku przyszłego roku, bo pierwsze modele trafią na nasz rynek mniej więcej w pierwszym kwartale, ale myślę, że będzie to jeden z samochodów, których warto pokazać się w przyszłym roku na nadmorskich bulwarach.